Dinitro, Dinitro, jego mama intro dziś robiła, wódki dużo piła, urodzin nie dożyła, na mnie się zemściła, w grobie dzisiaj leży, chyba nie dowierzy. Dinitro, Dinitro, jego mama intro, ona wódkę piła, urodzin nie dożyła, na mnie się zemściła, zemstę dopełniła, w grobie dzisiaj leży, dzisiaj nie dowierzy. Jestem widzowie, na Ryszardzie się zemściłem, zemstę dopełniłem, na Ryszardzie się zemściłem.
Masz, masz, masz.
<laughs> Na Ryszardzie się zemściłem, na Ryszardzie się zemściłem. Ale ci mnie dajesz?
Już daję, cicho, nie krzycz.
Czekaj, serwery, twój serwer. A, to można zrobić serwer. Wygląd postaci. Wygląd postaci. Biały, Chińczyk, czarny, Azjat, Polak. A, wezmę sobie ta. Dziewczyna. Długie włosy, Chinka, Murzynka, Azjatka. Azjatka. Możemy lecieć z tematem.
Funny joke.
Cytuję mi.
Winitro, 3 złote.
Ty mi to.
Jebać cię Dawid JP Aro JP Ryszard JP mama twoja nie dam ci nic kasy oskamowuję cię po atencję uwielbiam tuszola.
Spierdalaj, spierdalaj typie.
Masz, misiu. Masz.
Jakiś debil sam donata, nie dam ci żadnych pieniędzy, jebany pedofilu i oszuście. To oszukałeś pieniądze, mam zbiórkę, czy oszukałeś widzów na zbiórkę na dziewczynkę i na psy schroniska.
Dobra, nie powtarzaj po Nie powtarzaj. Nie powtarzaj. Jakiś skurwysyn ci wysłał złotówkę i ci ubliża. Są nienormalni.
5 złotych by są.
No.
Wimitro, 20 złotych.
Hello, officer. It's your first day on the job, and your first shift is to issue parking tickets, so be on the lookout for vehicles violating parking regulations.
To nie ja byłem Dawid, jakiś biedak się pode mnie podszywa, mógłbym go kupić, ale to biedam, kochamy cię Dawid, stary biegacz pozdrawia.
Be on your guard and show presence when you
Dzięki za 20 zł, Winitro! Pozdrawiam, Winitro! Dziękuję za 20 polskich złotych, Winitro!
Itra, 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 itra.
10 złotych. Pies biedać się klepie.
Twoja mama jest biedna, ty kurwo jebana! Twoja matka jest biedna, ty kurwo!
Dawid, ty kurwo jebana, wysłałem ci 20 zł, żebyś dodał mnie na Steam, a ty mnie nie dodałeś, bo jesteś i oszukujesz widzów na pieniądze.
We've been getting a lot of calls concerning parking officials last week.
JP Dawid, JP Aro, JP Ryszard, JP Miśka.
Please keep your eyes open, officer.
Jebał cię.
7 złotych.
Pokażę sobie.
Dawid pedofilu jebany, dostajesz pieniądze od ludzi i ich nie dodajesz. Wyjebane w widza masz kurwo, wysłałem ci 20 złotych, żebyś mnie dodał, a ty za głupi jesteś kurwa, żeby prostą czynność wykonać, jebać cię JP
Dodaję ich.
Let me see your ID, please.
Ryszard JP Dawid JP.
Sure, officer. Here you go.
I have to arrest you for possessing drugs. It's against the law.
It's definitely a mistake, officer.
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
Tutaj, tutaj!
I'll send you a notification. I just parked nearby.
Tutaj!
I'll go ahead and take the suspect into custody. Don't resist and get into the police van. No choice.
Kocham Tuszola, widzowie, kocham Tuszola! Widzowie, Tuszol top 1! Tuszol top 1! Serduszko dla Tuszola, widzowie, serduszko dla Tuszola! Serduszko dla Tuszola, widzowie, serduszko dla Tuszola, widzowie! Serduszko dla Tuszola, widzowie, powtarzam! Serduszko dla Tuszola! Tuszol, Tuszol top 1! Tuszol top 1, widzowie! Powtarzam, Tuszol! Tuszol top 1, widzowie! Serduszko dla Tuszola!
Would you show me your ID, please?
Okay. You are making a big mistake, officer.
Funny joke.
Dawid Kamil Wojcik, 3 złote. Cześć Dawid, pozdrowisz mojego kolegę Kupcia.
I need some backup here to take a suspect into custody.
JP Ryszard JP Aro JP Miskę kurwę.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Jedzie! Dobrze! Bierzą te narkotyki! Bierzą te narkotyki! Bierz ją! Bierz ją!
Please cooperate and come with me to the patrol car.
Bierz ją! Bierz ją!
I need to see your ID, please.
Here you go, officer.
To sam ID? Aktywne, dobra.
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location. What's up, officer?
Funny joke.
Kacper chory na psychozę, 3 złote. Modliłem się do szatana i diabła hrabia Lucyfer o zamordowanie ciebie w Sylwestra o 31.12. Na pentagramie narysował 31.12, 00
I need some backup here to take a suspect into custody.
Understood.
godzina.
We're sending the closest transport to your location.
Dokładnie w nowy rok zginiesz przez zły wystrzał petardy. Zobaczysz, co się stanie. Pa.
Taking these handcuffs off.
Thank you.
Ostatnie ostrzeżenie, idź, możesz iść. Możesz iść. Mandaczyny, mandaczyny.
It's good to see you again, officer.
Let me see your ID, please.
Sure, officer. Here you go.
Nieaktywne ID. ID jest, nie już wygasło. To jest aresztowany za posiadanie.
I have to arrest you for possessing drugs. It's against the law.
It's definitely a mistake, officer.
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
Funny joke.
Kacper psychopata szatanista, 3 złote.
Ta.
Dzisiaj będziesz miał koszmary. Wiem, że masz złe sny od paru dni, bo wstępuję w twoją duszę co nocy przez pakt z szatanem. Godzina 3 dzisiejszej nocy wybudzisz się i dostaniesz ataku drgawek.
Suspect in custody.
Do zobaczenia, Dawid, w nocy.
Don't resist and get into the police van.
No choice.
I'd like to see your ID, please.
Okay, officer. There you go.
Nieaktywna, nieważne już jest. Oskarżymy cię o mandat.
I'm going to have to fine you with a $300 ticket for public intoxication.
I didn't expect it to be that expensive.
Ginold, 3 złote. Siema Dawid. Pozdrowisz brata.
Spierdalaj!
Officer?
Your ID, please.
Here you go, officer.
Aktywna. Dobra, to się zostawiam.
Really? That is so much money.
Mów to do sędziego. Wypiję ci mandat, kurwa. Za narkotyki. A ty się pamiętasz?
I need to see your ID, please.
Here you go, officer.
Nieaktywna. A, jego ID. 06, 28, 06, 19, 92. A. Dobra, no to cię aresztuję. Ale ty jesteś aresztowany, kolego. Za narkotyki.
Backup requested to take.
Kurczak Swaj, 3 złote.
Ty, kurczak!
Uwielbiam cię oglądać.
Cooperate and come with me to the police van.
Powinieneś dostać awans na podkomisarza za robotę, którą robisz na ulicach.
No choice.
Masz rację, kolego, masz rację, kolego!
Let me have a look at your ID, please.
Here's my ID. Take it.
Syn Dawida Jaspera, 3 złote.
Tak.
Cześć tato, to ja twój syn Dawid Junior, kiedy przelejesz pieniądze za alimenty? Nie mamy co jeść z mamą, tato pomoc.